O kurde. Dobra, dobra. Uciekam, uciekam, uciekam. O, ktoś został wyeliminowany. Oj. Uciekam z miejsca zbrodni. Troszkę zwolnię tempo. Tak, o. Żeby być bardziej jak NPC. Nie, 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 nie. Dobra, dobra. Teraz trzeba przyspieszyć. Nie! Gdyby nie ta podpowiedź, to by mi się udało przetrwać nawet całą rundę. Podpowiedzi są najgorsze. Podpowiedzi powinny być tylko wtedy, kiedy ja jestem poszukiwaczem, a kiedy ja jestem agentem, to już nie. Nie. Właśnie tak to powinno być. Ej, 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 a ty co uciekasz? A ty co uciekasz? Jeden ukrywacz został. On już chyba zostanie GG. O, wygraliśmy! Tym razem poszukiwaczom się udało. W ogóle pierwszy raz się z takim czymś spotkałem, że poszukiwaczom się udało. Dom studencki. Tylko dwie osoby głosują na kemping, a 6 na dom studencki. Co oni za chińskie wiadomości piszą na tym czacie? Co oni tu piszą? Dobra, kim będę? Chcę ukrywacza. Aha, poszukiwacz też fajnie. <clears throat> Ale chciałbym chociaż jedną rundę przetrwać jako ukrywacz. Tamta by mi się udała. Ale była podpowiedź. I przez podpowiedź mi się nie udało. Krówka? Nie. Kurczegok? O! Ja! Na sam początek już mi się udało pierwszego wyeliminować, ale słabiak. Ale słabiak. Na sam początek. A ty co się na mnie tak lampisz? To twój konny strach na wróble. Szkoda, że on jest niezniszczalny. A ty? A ty co idziesz w moją stronę? Ej, wypadł, wypadł. Ja mam tu nóż, ja mam tu nóż. Mam wyciągnąć pistolet z ekwipunku? Chcesz oberwać? Obstawiam, że jesteś agentem krową.
Nie. O, jesteś, jesteś! Haha, ale słabiak. Haha, już drugą osobą udało mi się wyeliminować zupełnie bez podpowiedzi. Ale słabi są ci gracze, naprawdę. Bardzo słabi. A ty zając? A ty krowa? A ty krowa? A ty kurczegok? Kurczak, chodź tu. A ty królas? Uważasz się za króla? Nie jesteś tylko królikiem. O, tam ktoś kampi. Pozostało trzech ukrywaczy już tylko. O, zając, zając. Dobra, zając już nie żyje. Dobra, dobra. O, a ty krowa co tu? To widać, że to gracz. Po co napisała wiadomość? Jest, znowu poszukiwacze wygrali. Dzięki mnie. Ale słabak z tej krowy napisała wiadomość. Ona myślała, że ja tego nie przeczytam. Dobra, plaża, bo są wakacje. Są wakacje i wakacyjna seria, a więc wybieramy plażę. Co wy robicie? Na co wy głosujecie? Nie! Plażę! Plaża lepsza. Głosujcie na plażę. No przecież plaża jest lepsza. Oni są jacyś dziwni. Tą mapę też lubię, ale wolę plażę. I kim mogę być? Dobra, ukrywacz jest. Ale nie chcę być Bombardiro Crocodilo. Tak wiem, Bombardiro Crocodilo to mój ulubiony brainrot, ale ja chcę być kurczakiem. Ale mam kampę. Tutaj, o. A jak będzie podpowiedź, to od razu uciekam. <clears throat> Dobra. Nikogo nie widzę. Ogólnie to serio, nie widać nikogo. Widzę tylko bezradną kapibarę. 7 ukrywaczy pozostało. 7 agentów. W tym ja jestem jednym z agentów. A większość zwierzaków to NPC-ty. O! O! A dobra, jeszcze nie ma podpowiedzi. Nie, ty mnie zdradzisz. Nie, dobra, dobra, była podpowiedź. Trzeba już szybko uciekać. Jak najszybciej.
Dobra, jeszcze jest 7 ukrywaczy. Dobra, muszę teraz zmienić skina na Bombardiro Crocodilo, bo będą mnie o coś podejrzewać. Dobra. No i kolejna podpowiedź. Super, super. Super, super. Ale dobra. Jeszcze żyję. <clears throat> Dobra, jeszcze jest 5 ukrywaczy ogólnie. Jeszcze 5 agentów, w tym ja. Dobra, już mniej niż minuta została. Nie. Teraz? Serio teraz? Jak mi już pół minuty zostało? Dobra, za drzewem się skampię. Może będę jeszcze najlepszym ukrywaczem, ale nie wiem. O. 20 sekund, 20 sekund. Ja muszę to przetrwać, ja muszę. 15, 14, 13, 12, 11. 10 sekund, 10 sekund zostało. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tak! Tak, jestem. W dodatku udało mi się przetrwać. Jestem najlepszym ukrywaczem. Widzicie? Jestem mega sigma ukrywaczem. Farma. Co oni za głupoty piszą na tym czacie, naprawdę. Ja tego nie ogarniam. Niestety to nie farma. Kim będę? Poszukiwaczem. Właśnie teraz chciałem być poszukiwaczem. Jesteś poszukiwaczem, zostajesz... Nie można zdążyć przeczytać. Dobra, dobra. O, małpka już jest. Sam początek. A nie, to nie była małpka, to pies był. Już zgubiłem ukrywacza.
O, dobra. Krowa to agent. I kurczak to agent. Chicken. Dobra, jeszcze czterech ukrywaczy jest. Ale ci gracze są słabi w porównaniu do mnie, naprawdę. Hejka, krówko, mam tu nóż. Ciach, ciach, no daj się pociachać. A ty? Ty tak lampisz. O, ktoś tam był, była podpowiedź. Krówko, czy ty jesteś agentem? O, widzę, widzę, tam był pasek kogoś. Czy ty jesteś agentem, piesku? Nie, piesek nie jest agentem. Kto tu jest agentem, się pytam. Się pytam, kto tu jest agentem. Co wy za głupoty piszecie na tym czacie? Wy jesteście z Chin? Czy z Japonii? Czy skądś? Czy z Korei? Koniec gry. Fajnie, fajnie, fajnie. Dobra, widzę. Ja w tym odcinku, w tym momencie już ten odcinek skończę i po tym odcinku spróbuję wykonać to zadanie, które na pewno mi się uda, bo ja te lody jem nawet jak jest zimno, pada deszcz, jestem przeziębiony, jem lody, a moje zadanie to zjeść lody i nie dać się im roztopić. A więc poradzę sobie, zjem tego loda. Dam wam znać, jak zrobię zadanie, a my, widzowie, widzimy się. Wiecie kiedy? Wiecie? Wiecie czy nie wiecie? Wiecie? Widzimy się już jutro w następnym filmie wakacyjnym.